Za łatwo! Mikołaj, twoja piłka! W środku grasz! Kacper, podejdź tam. Na plecach! Czy widzisz? Julek! Ciebie słyszę! I ustawiaj obrońców!
A ja w dziewiątce na
Piłką! Zagraj piłkę wcześniej, Mikołaj! Ale ruch do piłki! Podejść! Dobrze, i o to chodzi. Przewagę stwórz! 4 na 3. Wjeżdżaj po długim! Dograj do pustej! Szeroko, Antoś! Ale Julek, nie zapalenie głów. Oszczędzamy.
Przyjmij, przyjmij, przyjmij. Przerzuć na drugą stronę.
Do boku, do boku! Już graj piłę, już graj czapla. Już zaraz.
Łap środkowego, dziewiątka, zobacz. Szukaj tego środkowego zawsze.
Podejdź do niego na metr, a nie na 10. Ręka była, panie trenerze.
Jedziesz, jedziesz. Ale tam nie ma środkowego.
Już gramy, gramy.
Podchodzimy bliżej nich, od razu blisko.
Julek, ale spokoju trochę! Nie musisz ją oddać w przeciągu sekundy. Powinien od razu strzelać. Wtedy.
Co?
Powinien od razu strzelać. Julek pustą bramkę zostawił. Niepotrzebnie poszedł do boku, nie?
Dawaj, Harry, dawaj, Harry! Ja się nie bawię!
Środek. Głowa, tak. Mamy, mamy! Musisz mu krzyknąć.
Ruszać się, ruszać się. Dłużej, Mikołaj! Trzymaj, trzymaj. Zagraj tą piłkę wcześniej. Trzech do muru.
Mamy ich.
Nie ma gola.
Jak nie ma?
Pośredni.
Pośredni był pan sędzia?
Tak.
Pośredni? Jak ręka była?
Z ręki? Jak?
Poważnie? Bramkarz dotknął.
Julek, skup się. Do boku piła! Szukaj gry!
Wyprzedź.
Julek z boku! Julek, popatrz, zanim zagra. Podnieś głowę!
Wyprzedź go, wyprzedź.
Pięknie! Oliwier! Oliwier!
Dobra, bierzcie się za siebie i pokażcie się, a nie się obijacie.
Dawaj, Sikorka!
Harry, nie przyglądaj się!
Dawaj, dawaj!
Kryjcie, kryjcie, do roboty się.
Zobacz wchodzącego Mikołaj! Harry, tam przesuń, zobacz! Harry do piłki!
Idzie!
Dobra łatwo, na zamach poszedłeś! Harry! Julek twoja! Julek, masz być pewny tego, co robisz. Dobrze, dobrze. Wiktor Opanu. Szeroko, gdzie jest Oliwier? Graj z Olim.
Dograj! Kary młodszy jest, nie daj mu się wypchnąć. Spokój! Wiktor, bez spokoju trochę, Wiktor. Bawimy się tą piłką.
Zagraj Harry'ego! Brawo!
Popatrz! Zobacz! Środek Antoś.
Spokojnie, spokojnie.
Na zamach znowu Kary. Patrz na piłeczkę! Michał! Patrz na piłkę!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Pilnuj Teodora.
Dobrze.
Łukasz, za daleko jesteś! Ludzi! Grają sobie w polu karnym.
Kuba, nie leć do środka, tutaj zostajesz cały czas z boku grasz.
Podejdź! Brawo, Sebastian, brawo.
Ty jesteś do Kuba, już tutaj, z swojej strony piłkę. W środku masz obrońcę.
Kuba, skocz!
Od bramki! Od bramki!
Bliżej!
Zobacz, Julek, zobacz!
Podchodź, podchodź do szóstki.
Antoś jest, zobacz gdzie gra!
Marszek jest wolny.
Antoś, odezwij się słowem, Antoni! Jestem! Zagraj mi! Żądaj tej piłki! Antoś, ma? Mów!
Szeroko, szeroko, szeroko.
Podejdź! Oliwier, za głęboko! Wcześniej podejdź! Strzelaj, Antosie!
Zieloni.
Grajcie tą piłką!
Zieloni. Kuba, tutaj jest szósteczka w kółce.
Łuki! No nie!
Środek, Wiktor, Antoś! Wiktor. Przede wszystkim swoje. Julek, czemu nie Antoś? Czemu nie Antoś?
Zobacz, musisz tu bliżej biegać.
Który jest niekryta. Po prostu patrz. Nie daj się popchnąć. Spokojnie, Mikołaj. Antoś, chodź. Zagraj. Jest niekryty. Powiedz mi, czemu ty nie żądasz tej piłki? Harry, czemu wy spokojnie nie gracie? Tylko bum, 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 piłeczką. Myśleliście, że łatwy przeciwnik będzie, bo młodsi są. Nieważne jest, czy ma 13, po prostu się wychodzi i się walczy.
Łukasz, szybciej do piłki rusz!
Tak dziwnie, że tu nie.
Dobra piła! Aj, za mocno. Daj mu sklepy! Oliwier, przyjęcie!
Panowie, za daleko od siebie gramy!
Zwierzu, a możesz normalnie wewnętrzną część stopy?
Spokojnie,
Nie ma. Uwaga ty! Oliwier się daj!
I Wiktorku! Środek! Brawo, Kacper! Oliwier, chodź.
Zanim, zanim.
Na chwilę wyjdziesz na obronę, to
Bo ja przejdzie go, przejdzie. Tylko zastaw. Dobrze, przyjmij do ziemi. Jedziesz za piłą. Dobrze, nie da się przełożyć. Za środkiem już.
Zagra. To ruch. Przegrałem. Brawo, Oli. I o to chodzi. Jacu! Szeroko, zobacz!
Dajesz! Pierwszy, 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 nie daj.
Za piłką! Kuba, nie zatrzymuj się! Do ziemi! Kacper, przyjmij piłkę!
Podejdź!
Kacper, oddajesz piłkę! Jedź za nim, jedź za nim! Bok!
Artur, czas!
Szukaj miejsca! Bok! Bok boiska!